Ratusz, szesnastego listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Idziemy Starym Hamburgiem. Tutaj były domy. Dom, gdzie rodziny Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu. Dzisiaj jest rocznica dziewięćdziesiąta dziewiąta poświęcenia Kościoła Matki Boskiej Królowej Polski na Marymoncie, Pałacu Królowej Polski Marii Sobieskiej. To tak niezwykłe, że dzisiaj również jest rocznica odejścia mojej mamy. trzydzieści cztery lata temu, o drugiej w południe, do pracy przybyła moja córeczka, dla której wyjechałam do Hamburga za przyczyną siostry Faustyny. Boże miłosierdzie mnie przyprowadziło dla ratowania rodziny. Nie wiedziałam, gdy powiedziałam trzynastego maja w osiemdziesiątym pierwszym roku do mojej teściowej, że będę w Hamburgu na dziewiątą rocznicę ślubu. Wszystko było niemożliwe. Rano siedemnastego lipca w osiemdziesiątym pierwszym roku w piątek nie wiedziałam, że w południe będę w Hamburgu. Męża nie zastałam. Pomógł mi niemiecki ksiądz, bo przybyłam z listem od księdza Mikołaja Sępa z Kościoła Serca Jezusa, że szukam męża. Cudem dostałam bilet. Wszystkie sprawdzali, bo trzeba mieć trzysta marek. Mnie tylko nie sprawdzili. Gdy przybyłam do Hamburga, nie wiedziałam, jak jechać tam, gdzie był adres zamieszkania mojego męża. Poszłam do informacji, nie znając języka. Człowiek w informacji powiedział, że nie muszę męczyć, bo mówię po polsku. Spytałam się, jak pojechać. Mówi tylko taksówką. Ile kosztuje taksówka? dwadzieścia marek. A ja zobaczyłam wcześniej, że marka kosztuje czekolada. A miałam tylko pięćdziesiąt marek kanadyjskich. Mówi, nie, to ja idę pieszo. Poszedł ze mną do taksówki, zapłacił za taksówkę. I pojechałam tam, gdzie miał mieszkać mój mąż. Ale jego nie było tam. Poszłam do, do niemieckiej parafii na Steinschopie.
Ksiądz poprosił gospodynię, poprosił gospodynię, żeby zadzwoniła po polsku, bo nie znałem niemieckiego, do księdza proboszcza polskiej misji, który powiedział, że mam wracać do Polski. Mam się rozwieść. Zaczęłam płakać. Ksiądz niemiecki spytał się, czy mam znajomych w Hamburgu. Miałam znajomych. Szukaliśmy ich do pierwszej w nocy. Gdy ich znaleźliśmy, powiedzieli, że pilnują mieszkania jednego pana, ale nie wiedzą, gdzie mój mąż jest. Ksiądz mnie tam zostawił. Przyjechał właściciel mieszkania, którego pilnowali. Powiedział mi, że muszą opuścić oni ten mieszkanie, bo to było jednopokojowe mieszkanie. Mieszkał z żoną. Mówi, ale o tobie dużo dobrego słyszałem. Jak ja zazdroszczę twojemu mężowi. On umie o rodzinę, tylko chce pieniądze. Ja ci pomogę. Masz powrót za trzy miesiące. Masz powrót za trzy miesiące, więc wyślemy paczkę do twojej rodziny, a ty pojedziesz do Friedlandu. Bo muszą ci dać mieszkanie i dach nad głową. I twój mąż jak się znajdzie, to trzy miesiące, to na wszystko się ułoży. Kupiliśmy paczkę żywnościową. Wysłaliśmy do rodziny. I kupiłam bilet do Friedlandu. Kosztował czterdzieści pięć marek, a miałam tylko pięć marek jeszcze. I zobaczyłam muzeum Kunst und Gewerbe. Było to dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, niedziela. Bardzo chciałam być na tej wystawie. Bilet kosztował pięć marek. Stałam w wielkiej kolejce. W wielkiej kolejce. I jak przyszłam do muzeum, to pomyślałam sobie, Panie Boże, jak dobrze ma ten fotograf. Bo byłam fotografem w Kościele Serca Jezusa w Gdańsku. Serca Świętych Kapłanów, gdzie proboszczem był Zator Przytocki, kapłan A K, urodzony w Wicyni, który był proboszczem w Kościele Serca Jezusa.
Od czterdziestego ósmego roku aresztowany i torturowany siedem lat i siedem miesięcy jako szpieg Watykanu. Jego winą było, że był kapłanem katolickim. Umarł na stojąco w kościele mariackim w Gdańsku podczas odprawienia mszy świętej. Był to dwudziestego szóstego listopad tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Tego dnia Donald Tusk, wnuk Józefa Tuska, urodzonego dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset siódmego roku, w dniu, kiedy urodziła się siostra Łucja z Fatimy, miał ślub cywilny. Miał ślub cywilny. Kościelny wziął w dwa tysiące szóstym roku, żeby uczestniczyć w rekolekcjach w Łagiewnikach, które organizował Dziwisz. I pamiętam, jak Jan Maria Rokita dziewiątego stycznia w dwa tysiące szóstym roku powiedział: tylko katolicyzm łagiewnicki. To mi się wszystko poukładało, bo widziałam, że orędzie Bożego Miłosierdzia nie jest przekazywane w prawdzie. Sprowadziłam w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w maju księdza egzorcystę Michalitę, księdza Mariana Polaka. Miał rekolekcję, ksiądz proboszcz uciekł. Ksiądz, który teraz jest proboszczem, wyśmiewał się z aniołów. Drugi ksiądz zabronił zbierać na tacy. Siostra zabroniła się spotkać na terenie niemieckim. Powiedziałam jej, że Duch Święty przyszedł do Polaków i do Niemców. Zostałam rycerzem Michała Archanioła dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy w Białymstoku miał święcenia kapłańskie ksiądz Murzyński. A dzisiaj szesnastego listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego Matki Boskiej Jasnobramskiej. Poświęcenie kościoła Matki Boskiej Królowej Polski na Marymoncie, Pałacyku Sobieskiej Królowej Polski, koronowanej drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku razem z córką, regentką Bawarii w jej łonie. Pisałam o tym przestępcy Marksowi drugiego lutego dwa tysiące ósmego, kiedy miał ingres do katedry monachijskiej, gdzie jest pochowana wnuczka króla Sobieskiego, święta Klaryska, gdzie biskupem był wnuk Sobieskiego, kardynał Jan Teodor, urodzony w Dachau trzeciego grudnia, trzeciego września tysiąc siedemset trzeciego roku. Jego dziadek z wizji Marii Anny Lindmayer poszedł do nieba tego samego roku. Niepokoiła go dusza Jana trzeciego Sobieskiego. Widziała jedenastego listopada jego przyjęcie w niebie w tysiąc siedemset trzecim roku. Była to również rocznica otrucia króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego jedenastego listopada tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego roku w Lwowie. Było dwóch polskich królów urodzonych w Olesku. Michał Korybut Wiśniowiecki, prawnuk Jana Zamoyskiego, i Jan trzeci Sobieski, prawnuk Żółkiewskiego, kuzyna Zamoyskiego. Oboje są w niebie, ale rządzą potomkowie króla Żyda, Saula Wala, wybranego przez Żydów w Lublinie siedemnastego na osiemnastego sierpnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku. dziewiętnastego sierpnia wybrano czterdziestego czwartego króla Zygmunta trzeciego Waza. czterdziesty czwarty król rządził czterdzieści cztery lata. Zmarł trzydziestego, trzydziestego kwietnia w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku, w dniu, kiedy w Ingolstadt zmarł Tilly, dowódca armii katolickiej, którego kaplica była w Altötting, Altötting, sanktuarium rodziny króla Jana trzeciego Sobieskiego. Rodzina, która pochodziła od Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau szesnastego lipca tysiąc sto siedemdziesiątego szóstego roku. Mówiłam o tym na Wawelu proboszczowi trzeciego maja dwa tysiące dziesiątego roku, przekazując mu mapę Polski za czasów panowania Sobieskiego, który wydał mój dziadek na ulicy Świętego Krzyża siedem siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset ósmego roku, kiedy dwudziestego pierwszego czerwca urodziła się jego córka Stefania, zamęczona w Dachau, w Oświęcimiu w dniu urodzin mojej mamy dwudziestego dziewiątego września w czterdziestym drugim roku. Byłam w Oświęcimiu jako świadek dziesiątego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Znalazłam wtedy listę Polaków, którzy zostali zamordowani z Oświęcimia, zamordowani w Oświęcimiu siedemnastego sierpnia czterdziestego drugiego roku, kiedy przywieziono dwadzieścia cztery Polki Od Montelupich na likwidację. Prawdy potrzeba. Matko Boża, patronka Hamburga. Matko Boża Miłosierdzia, dzisiaj jest rocznica odejścia mojej mamy. Odeszła szesnastego listopada w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, apostoł Bożego Miłosierdzia. Znała Michała Sopoćkę, rozprzestrzeniała orędzie miłosierdzia, malowała obrazki, które ja w ciąży będąc fotografowałam, żeby mieć na chleb. I tak wszystko Boża Opatrzność serca Jezusa. O, Boża Opatrzność serca Jezusowego, które ukazał się Jezus siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku siostrze Szarytce. Mówił, że nikt nie dziękuje za łaski. A siedemnastego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w Dachau był apel osiemset księży razem z Michałem Kozalem. Mogli się przyznać, że są Niemcami, mogli opuścić Dachau. Nikt tego nie zrobił. Wśród nich był ksiądz, nie ksiądz, kleryk Kazimierz Majdański, którego poznałam dwudziestego dziewiątego lipca w dwa tysiące piątym roku, w sto jedenastą rocznicę śmierci świętego Ludwika Martin. Był wyświęcony na kapłana dwudziestego dziewiątego lipca. Było stu jedenastu kapłanów z Dachau. Matko Boża, Wszechmogący, Matko Boża, ratuj nasze rodziny, uchroń nas. Dziękujemy Ci za wszystkie łaski. Jezu Chryste, Synu Dawida, zlituj się nad nami.